Witam. Chciałem wszystkim pokazać, jak wygląda filtr przeciwpyłkowy po sezonie letnim. Samochód intensywnie używany. Średni przebieg roczny 26-27 tysięcy kilometrów i mniej więcej po takim przebiegu jest ten filtr. Najwięcej zanieczyszczeń nałapanych prawdopodobnie latem, kiedy jest dużo różnego rodzaju pyłków, nasion, igliwia, duże zapylenie i duży kurz na drogach. Tak wygląda filtr przeciwpyłkowy z węglem aktywnym i z jonami srebra, wyjęty z samochodu Opel Astra J. Może na zbliżeniu Wam pokażę bardziej, jak wyglądają, że tak powiem, poszczególne tutaj. Tak to mniej więcej wygląda. W każdej szczelinie znajduje się coś takiego. Także nawet gdybyśmy tego nie wdychali, to wszystko to wpadnie przez kratki wentylacyjne do samochodu. Zassane przez powietrze z zewnątrz samochodu, przez system wentylacyjny w każdym aucie, czy wyposażonym w klimatyzację, czy nie wyposażonym w klimatyzację. Także zalecam do systematycznego wymieniania filtra przeciwpyłkowego w układzie klimatyzacji w Waszych samochodach. I regularnym wymienianiu oczywiście tego filtra.